Trenerka Milena. Trener Łukasz, to Łukasza trenera przyjechał. W koszulce trener Damian. Trener Krystian pomacha. Trener Paweł Wacikowski. Trener Maciek tutaj w brudce. Przemek Birkę. Tutaj do trenera e, Dominika. Trenerka Olga. Tutaj. Trener Wojtek. Czyli trener Kamil. Trenerka Emilka tutaj. Janek, jestem trener Janek, także tutaj również będę z wami.
Grupa czwarta teraz ma trening i ćwiczymy taktykę, jak wyjść z trzymania Kesa Katame.
No, podnieść pupę do góry tak, żeby złapać kołnierz. I teraz tą nogą, którą mamy w górze, mocno próbujemy się zamachnąć.
Trzecia i czwarta grupa mają zabawy i bawimy się w Among Us.
Wszystkie grupy oglądają bajki, my oglądamy Paddingtona.
Można zakończyć rozgrywkę poprzez przejęcie flagi drużyny przeciwnej bądź wyeliminowanie wszystkich zawodników.
Jesteśmy grupa cztery A i gramy w nerfy. I musimy zdobyć swoją flagę albo zastrzelić innych przeciwników. Za flagę zdobywam dwadzieścia punktów, a za zastrzelenie przeciwnika jeden. Jak ktoś zostanie zastrzelony, to schodzi na bok.
Było delikatnie i lekko. O. Ahoj, przyjacielu! Ile ten...
No nie mogą mnie znaleźć, to jest słabo, dopiero cztery dałem karteczki, no nie dają rady w ogóle.
Trener naprawdę level hard.
Nawet nie chowam się tutaj, o, bo zobaczcie, tutaj ktoś siedzi, oczywiście tak, jest miejsce, ale no dzieci znajdują, a mnie nie mogą.
Bo tam, ja wiem, bo tam już jest zajęte. No bo to już wiesz, już było tak oklepane, że wszyscy tam się skryli. Hello! Hello! O, coś czułem, że to się tak skończy. Ile? O, mam dla trenera niespodziankę, proszę bardzo.
Policzyłem przed chwilą, cztery jeszcze zostały.
Oh, our days will never end, yeah, no. Come on, baby, let me tell you one time.
Tym razem wędruje przez wewnętrzną stronę stopy i w ten sposób dociera najpierw do dużego palca. Również tutaj wędruje po kolei przez wszystkie pięć palców i ogrzewa je.
Grupa czwarta A ma trening po śniadaniu.
Brawo!
Najciekawszym momentem spływu dla mnie było yy, jeszcze kiedy się wpłynęło taki, jakby taki prąd, to trzeba było zawracać.
Najciekawszy moment spływu.
Jak drzewa były nad nami. Sam coś z drzew.
Co mówi informatyk na koniec ślubu?
Hmm, no nie wiem.
Pobieranie zakończone.
T A M zaczyna dniu od zabawy basenu.
Chciałbym zobaczyć, co było kiedyś, to mógłbym użyć takiego specjalnego czegoś. Ale nie, my, bo jakbym, jakbym chciał tam być w ogóle. Być. Tak jest, świetnie.
Wszyscy bawią się ze wszystkimi. O, trenerka tego wypodrzucała. Wszystkie grupy są. trzy A, B, C, D, cztery A, B, wszyscy są.
Lewa ręka łapie za rękaw i teraz uwaga, mocno przyciągamy do siebie naszego przeciwnika i skręcamy się z nim, tak żeby położyć prawy łokieć na ziemi.
Pozdrawiam moją mamę, tatę i mojego pieska Majlusia.
A ty kogo?
E, pozdrawiam mamę i tatę.
Ktoś jeszcze pozdrawia?
Ja pozdrawiam. Ja pozdrawiam tatę.
Dla dużej części z Was był to pierwszy obóz w życiu. Był to naprawdę mm, trudny test, zarówno tęsknoty, jak i samodzielności, e, zarówno e, aktywności na, na zajęciach, gdzie tych zajęć było bardzo dużo, w każdym bloku e, bardzo dużo różnych, ale spisaliście się naprawdę świetnie.
Na dziś po ognisku już koniec. Pamiętajcie o komentarzu i łapce w górę plus subskrypcji z dzwonkiem. Pa, pa.